Jego Ekscelencja Księże Biskupie, drodzy parlamentarzyści, Szanowni Państwo, drodzy goście. Po długiej przerwie związanej z pandemią mam zaszczyt gościć Państwa podczas spotkania reprezentantów biznesu, gospodarki, kultury, nauki, sportu, polityki, organizacji pozarządowych oraz przedstawicieli wszystkich środowisk kształtujących nasze miasto. Witam także przedstawicieli miast partnerskich Koszalina z miasta Schwedt nad Odrą, pana Sylwia Moritza oraz Neubrandenburga, pana Petera Modemana. Dziękuję za wszystkie ostatnie spotkania z mieszkańcami Koszalina, za wszystkie uwagi, które mi przekazano. Dziękuję za współpracę na wszystkich polach. Niezwykle sobie ją cenię. Dzisiejsze spotkanie jest także okazją do nagrodzenia prestiżowym koszalińskim orłem tych, którzy szczególnie wyróżnili się w dwa tysiące dwudziestym drugim roku swoją aktywnością, pracą i sukcesami. Wybór był trudny, bo minione dwanaście miesięcy obfitowało w wydarzenia wzbudzające we mnie dumę, że jestem mieszkańcem tego miasta. Zanim jednak przedstawimy i nagrodzimy <clears throat> laureatów, chciałbym krótko przypomnieć, jaki był dla nas rok dwa tysiące dwudziesty drugi i jakich zmian możemy spodziewać się w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Świat. Wydarzenia na świecie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku zdominowała rosyjska inwazja na Ukrainę. W jej wyniku zginęły dziesiątki tysięcy cywilów, a kilkanaście milionów Ukraińców zostało zmuszonych do ucieczki. Zablokowane dostawy ukraińskiego zboża spowodowały kryzys żywnościowy w najbiedniejszych regionach świata. Wywołany wojną kryzys energetyczny doprowadził do podwyżek cen w wielu krajach. Tylko w Europie zarejestrowano prawie osiem milionów uchodźców z Ukrainy, a kolejnych osiem milionów osób zostało przesiedlonych wewnątrz kraju. W maju ambasadorzy Finlandii i Szwecji przy NATO oficjalnie przekazali wnioski swych państw o dołączenie do Sojuszu Północnoatlantyckiego. Zakończenie procedury przyjęcia skandynawskich państw w struktury NATO oznaczać będzie także poprawę bezpieczeństwa Polski. Z dala od Europy we wrześniu po śmierci dwudziestojednoletniej Maisy Amini, aresztowanej za brak właściwego nakrycia głowy, w Iranie wybuchły trwające do końca tego roku protesty. Historia Amini przelała w Irańczykach czarę goryczy. Na ulicy wyszły tłumy, Kobiety palą hidżaby oraz ścinają włosy. Słychać skandowane hasło: kobieta, życie, wolność. Manifestacje przeciwko tak zwanej policji obyczajowej przerodziły się w protesty przeciwko reżimowi i ogarnęły ponad pięćdziesiąt miast. W mijającym roku doszło do wielu spektakularnych wydarzeń, między innymi powodzi w Pakistanie, protestów w Kazachstanie i na Sri Lance, walk między Azerbejdżanem i Armenią oraz Tadżykistanem i Kirgistanem, wyborów prezydenckich w Brazylii, chińskich ćwiczeń wojskowych wokół Tajwanu i dwóch zamachów stanu w Burkina Faso. Mimo że pandemia powoli odchodzi w zapomnienie, pamiętać należy, że w pierwszej połowie roku liczba ofiar śmiertelnych COVID dziewiętnaście przekroczyła sześć milionów, a liczba zachorowań na tę chorobę przekroczyła pół miliarda na całym świecie. Nie przeszkodziło to jednak wzrastać liczbie mieszkańców naszej planety. Według O N Z osiągnęła ona w listopadzie osiem miliardów mieszkańców. W dwa tysiące dwudziestym roku zakończyła się pewna epoka. We wrześniu zmarła dziewięćdziesięciosześcioletnia królowa Elżbieta druga, zasiadająca na tronie od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku. Nowym królem został jej syn, książę Walii Karol, jako Karol trzeci. Królowa Elżbieta druga zasiadała na brytyjskim tronie ponad siedemdziesiąt lat. Była symbolem jedności, stałości i potęgi Zjednoczonego Królestwa, a żegnał ją cały świat. Została pochowana w kaplicy Świętego Jerzego na zamku w Windsorze u boku księcia Filipa, z którym przeżyła razem siedemdziesiąt trzy lata. Natomiast w ostatnim dniu roku w wieku dziewięćdziesięciu pięciu lat zmarł emerytowany papież Benedykt szesnasty. Benedykt szesnasty zmarł w dawnym budynku klasztornym w ogrodach watykańskich, w których mieszkał od swojej historycznej rezygnacji w tyś-, w dwa tysiące trzynastym roku. Tymczasem na całym świecie zmieniają się władze państwowe. W październiku Giorgia Meloni została zaprzysiężona na urząd premiera Włoch. Jest to pierwsza w historii kobieta na stanowisku szefa włoskiego rządu. Trochę inaczej, bo po kolejnym kongresie Komunistycznej Partii Chin Xi Jinping został wybrany po raz trzeci sekretarzem generalnym. Jeśli jesteśmy przy Chinach, w Pekinie odbyły się zimowe Igrzyska Olimpijskie. Pekin jest pierwszym miastem, które było gospodarzem zarówno letnich, jak i zimowych igrzysk. Pozostając zaś w kręgu największego kontynentu, w styczniu weszła w życie umowa o wolnym handlu między trzynastoma państwami Azji oraz Australią i Nową Zelandią. Jest to największa na świecie umowa handlowa pod względem B K B, docelowo obejmująca dwa, ponad dwa miliardy ludzi.
W połowie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku uruchomiony został, został kosmiczny teleskop Jamesa Webba. W lipcu pokazano pierwsze wykonane przez niego zdjęcie. Naukowcy nie mają wątpliwości, że uruchomienie kosztującego dziesięć miliardów dolarów teleskopu to wielki przełom w astronomii, który pomoże nam, może nam pomóc odnaleźć życie we wszechświecie. To nie koniec ciekawostek związanych z eksploracją kosmosu. W kwietniu usłyszeliśmy o misji Axiom jeden, pierwszej w historii całkowicie prywatnej misji załogowej na Międzynarodową Stację, Stację Kosmiczną. Jest to krok ku wybudowaniu i obsłudze pierwszej prywatnej stacji kosmicznej. Dla wielbicieli mediów społecznościowych w październiku uważany za najbogatszego człowieka na świecie Elon Musk zakończył warte czterdzieści cztery miliardy dolarów przejęcie Twittera. Polska. Także mówiąc o Polsce, nie sposób odnieść się do sytuacji naszych wschodnich sąsiadów. Przerażająca wojna, która wybuchła za polską granicą, niesie narodowi ukraińskiemu śmierć i zniszczenie. W chwili tej próby Polacy zdali jednak egzamin z sąsiedzkiej solidarności. Ofiarnie pomagali Ukraińcom od pierwszych dni wojny. Organizowali zbiórki pieniędzy, żywności, sprzętu, odbierali uchodźców z, z granicy, <clears throat> przyjmowali do szkół i szpitali, zapraszali pod swój dach całe rodziny. Wspierali ich także dostawami wojskowymi. Właśnie z Polski docierają na Ukrainę dostawy wojskowego sprzętu. Działania Polaków docenili nie tylko nasi wschodni sąsiedzi, ale też zachodnie media, w których nazwano Polskę prawdziwym liderem wolnej Europy. Od początku roku przywykliśmy już do obowiązujących w naszym kraju stopni alarmowych Bravo i Charlie C R P. Stopień Bravo dotyczy zagrożenia terroryzmem, Charlie C R P cyber, cyberterroryzmem. W mijającym dwa tysiące dwudziestym roku, dwudziestym drugim roku gospodarka zmagała się z inflacją, rosnącymi stopami procentowymi i negaty-, negatywnymi skutkami zbrojnego ataku Rosji na Ukrainę. Rząd uruchomił programy pomocowe, między innymi tarczę inflacyjną, w tym celu czasowo obniżył stawki V A T. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku ruszył gazociąg Baltic Pipe. Rząd przyjął także uchwałę w sprawie budowy elektrowni jądrowych w Polsce. Zakończył się spór Czech, z Czechami o działalność kopalni węgla brunatnego w Turowie. Otwarta została nowa droga wodna łącząca Zalew Wiślany z Zatoką Gdańską. Niestety, my na otwarcie Jamna musimy jeszcze trochę poczekać.
Wciąż nie zakończyła się natomiast sprawa dotycząca jakże potrzebnych funduszy z budżetu Unii Europejskiej. Konieczność realizacji kamieni milowych pozwala mieć nadzieję, że budżet Polski już wkrótce w ramach Krajowego Planu Odbudowy zasilą pieniądze z Unii Europejskiej. Inny projekt dotyczący edukacji, czyli tak zwany Lex Czarnek dwa zero, zakończył się wetem prezydenta Andrzeja Dudy. W połowie maja w Polsce został zniesiony stan epidemii, który obowiązywał przez ponad dwa lata. Decyzją ministra zdrowia przekształcono go w stan zagrożenia epidemiologicznego. W lipcu doszło natomiast do zatrucia Odry. Przyczyną katastrofy było, jak ustalili naukowcy z niemieckiego Instytutu I G B z Berlina oraz polscy eksperci z Instytutu Rybactwa Śródlądowego, zakwit złotych alg w słonych wodach Odry. Algi wydzielały toksyny, które atakowały aparat oddechowy ryb. Sprawców tej katastrofy ekologicznej niestety nie wykryto. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku, dwa tysiące dwudziesty drugi rok był niesamowitym rokiem w wykonaniu Igi Świątek. W kwietniu po zwycięstwie w Miami dwudziestojednolatka jako pierwsza polska tenisistka awansowała na pozycję liderki rankingu W T A. Miesiąc później, po dorzuceniu do swojej coraz pokaźniejszej kolekcji triumfów w Stuttgarcie i Rzymie, została drugą obok Sereny Williams tenisistką w dwudziestym pierwszym wieku, która wygrała pięć turniejów W T A z rzędu. Natomiast występ podopiecznych Czesława Michniewicza na mundialu w Katarze wzbudził mieszane uczucia. Choć Polacy po raz pierwszy od trzydziestu lat, trzydziestu sześciu lat wyszli na Mistrzostwa Świata z grupy ze względu na słaby styl gry, wielu kibiców, w tym ja, ma problem z nazwaniem tego wyniku sukcesem. O sukcesie bez dwóch zdań można za to mówić w przypadku Szymona Marciniaka, który jako pierwszy Polak prowadził finał mundialu. Zdecydowana większość ekspertów uznała, że był to jeden z najlepiej sędziowanych finałów wielkich turniejów w ostatnich latach. I w końcu Koszalin. Niestety i tu dominowały kwestie związane z wojną za naszą wschodnią granicą. Ochotnicy, którzy wrócili na Ukrainę, by bronić ojczyzny, sprawili, że koszalińskie firmy nagle straciły pracowników. Zwyżka cen na materiały budowlane postawiła budżet miasta w trudnej sytuacji, bo trzeba było renegocjować podpisane umowy inwestycyjne. Z drugiej strony powołałem specjalny sztab kryzysowy, którego zadaniem było koordynowanie spraw związanych z pomocą przybywającym do Koszalina uchodźcom, a także wysyłanie transportów z zebraną przez mieszkańców Koszalina pomocą humanitarną na teren Ukrainy, a zwłaszcza do Iwano-Frankijska, naszego miasta partnerskiego.
dwudziestego szóstego lutego do Koszalina dotarli pierwsi uchodźcy, cztery kobiety i dziesięcioro dzieci znaleźli się pod troskliwą opieką Fundacji Zdążyć z Miłością. Natomiast pierwszego marca z siedziby firmy Buglo wyjechał z Koszalina pierwszy tir z darami do Iwano-Frankiwska. dwudziestego drugiego marca na placu przed ratuszem odbyło się spotkanie mieszkańców Koszalina, którzy popierali Ukrainę w toczącej się wojnie z Rosją. Dlatego dziś z tego miejsca jeszcze raz dziękuję wszystkim mieszkańcom, którzy włączyli się w pomoc, organizacjom pozarządowym, koszalińskiemu biznesowi i wszystkim osobom prywatnym, które, które bezinteresownie niosły w tych trudnych czasach pomoc naszym gościom. W roku dwa tysiące dwudziestym drugim wykonaliśmy ważny krok w kierunku wsparcia Koszalina. Rozpoczęliśmy wydawanie kart mieszkańca. W ramach programu Kocham Koszalin, w ramach którego wprowadzona jest karta, mieszkańcy uzyskują nieus-, nieograniczony dostęp do informacji z życia miasta, a także do licznych ulg oferowanych przez partnerów programu. Okazuje się, że Koszalin jest jednym z najzdrowszych miast do życia. Indeks zdrowych miast pokazuje, że pośród sześćdziesięciu sześciu miast Polski na prawach powiatu w Koszalinie panują doskonałe warunki do, w wielu dziedzinach, które są w ramach tego badania badane. Zdrowie, ludność, usługi komunalne i społeczne, edukacja, mieszkalnictwo, środowisko, infrastruktura, przestrzeń. Koszalin znalazł się w tym rankingu na wysokim szóstym miejscu. Nasze miasto jest za to najlepszym miastem na prawach powiatu, które zapewnia swoim mieszkańcom opiekę żłobkową. Tak wynika z badań przeprowadzonych przez profesora Pawła Świaniewicza, które zostały opublikowane na <clears throat> łamach tygodnika samorządowego Wspólnota. Natomiast portal samorządowy określił, że Koszalin znajduje się na drugim miejscu w Polsce pod kątem liczby dróg i ścieżek rowerowych, biorąc pod uwagę współczynnik jednego metra infrastruktury rowerowej na mieszkańca. Obecnie to nieco ponad jeden metr na każdego mieszkańca Koszalina. W listopadzie podpisałem z Fundacją Zdążyć z Miłością umowę na oddanie w użytkowanie budynku przy ulicy Orlej. Ma tam powstać Zakład Aktywności Zawodowej w Koszalinie, o ile wniosek fundacji zostanie zaakceptowany przez marszałka województwa zachodniopomorskiego. Zatrudnienie docelowo znajdzie tam pięćdziesiąt osób niepełnosprawnych z niepełnosprawnościami w stopniu znacznym i umiarkowanym.
W dwa tysiące dwudziestym drugim roku wzbogaciliśmy się o pięćdziesiąt pięć mieszkań w Koszalińskim Towarzystwie Budowni-, Budownictwa Społecznego na osiedlu Wenedów, które są ewenementem na skalę samorządowego budownictwa. Jako jedne z pierwszych w Polsce mają umieszczone na dachu panele fotowoltaiczne, z których energii korzystają mieszkańcy budynku. Nasza dbałość o inwestorów sprawiła, że w Koszalinie, a zwłaszcza w strefie ekonomicznej, rozpoczęło, rozpoczęło budowę kilka dużych firm, co w najbliższym czasie przełoży się na nowe miejsca pracy. I nie jest żadną tajemnicą, że do koszalińskich drzwi pukają kolejni inwestorzy, z którymi prowadzimy rozmowy. Rok dwa tysiące dwudziesty drugi to wiele wyda- istotnych wydarzeń kulturalnych. Od trzeciego Koszalińskiego Kultu- Kongresu Kultury poczynając poprzez festiwale Młodzi i Film, M-Teatr, Reflektor, Integracja T I A, Good Vibe Festival, Hansa Jazz Festival oraz imprezy w Amfiteatrze i w hali widowiskowo-sportowej na Rynku Staromiejskim i kinie na Leżakach w Wodnej Dolinie kończąc. W październiku zaprezentowaliśmy koncepcję nowego miejskiego stadionu, która ma zastąpić wyeksploatowany obiekt Gwardii. Pod koniec roku podpisaliśmy umowę z Narodowym Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie, która zapewni finansowanie długo oczekiwanej instalacji termicznego przekształcania odpadów. Powstanie ona na terenie Koszalińskiej Strefy Przemysłowej. Pozyskaliśmy na ten cel dwieście jeden milionów złotych. Przez cały rok trwały przygotowania do powiększenia granic administracyjnych Koszalina. W efekcie od pierwszego stycznia nasze miasto ma większą powierzchnię o siedemset pięćdziesiąt hektarów, natomiast liczba mieszkańców wzrosła o dwa tysiące. Również Rada Miejska liczy o dwóch radnych więcej. Niestety rok dwa tysiące dwudziesty drugi był również rokiem pożegnań. Odeszli od nas honorowi obywatele Koszalina, Gabriela i Andrzej Cwojdzińscy, nestor ruchu polonijnego Zbigniew Czekanowski, wieloletni dyrektor Koszalińskiej Biblioteki Publicznej Andrzej Zieliński, a także znane i lubiane dziennikarki Magda Omilianowicz i Ewa Marczak. Wśród nas nie ma również także wielkiego koszalińskiego społecznika Czesława Ignaszewskiego. A co nas czeka w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim? To będzie czas dalszej modernizacji miasta. Przede wszystkim udrożnione zostanie miasto, bo oddane do ruchu zostaną mosty w ciągu Alei Monte Cassino, skończy się remont ulicy Piłsudskiego, skończymy też przebudowę Placu Kilińskiego i ulicy Podgórnej oraz ulicy Prostej. Podobnie będzie z dojazdem do terenów rekreacyjnych na Górze Chełmskiej i pierwszym etapem ich zagospodarowania. Rozpoczną się natomiast długo oczekiwane prace związane z modernizacją ulicy Szczecińskiej od granic miasta do ulicy Wołyńskiej, a także remont wiaduktu kolejowego w ciągu ulicy Władysława Czwartego.
W dalszym ciągu będziemy zbroić tereny inwestycyjne, rozbudowywać infrastrukturę rowerową czy modernizować energetycznie placówki oświatowe. Aby te cele zrealizować, udało nam się do tej pory pozyskać ponad sto trzydzieści pięć milionów z Rządowego Funduszu Inwestycji Strategicznych. Ale inwestycje to nie wszystko. Planuję dalej pobudzać do, do działania mieszkańców, być bliżej społecznej strefy Koszalina. Wzmacniana będzie Koszalińska Karta Miejska. Oczywiście kontynuować będziemy budżet obywatelski. Wspierane będą organizacje pozarządowe, które są siłą napędową wielu koszalińskich przedsięwzięć. Zwiększa się odpowiedzialność mieszkańców miasta, ich zaangażowanie w sprawy Koszalina i o tę iskierkę należy dbać, bo potrafi ona rozpalić nawet największe ognisko. Ognisko będące odzwierciedleniem integracji naszego miasta. To bardzo ważne wyzwania. Stojąc dzisiaj przed Państwem, widząc tyle znakomitych osób, które swoje ogromne doświadczenie zawodowe i życiowe chcą skierować na rzecz miasta i koszalinian, jestem przekonany, że mimo trudności rok dwa tysiące dwudziesty trzeci będzie dla Koszalina rokiem sukcesu. I naprawdę wierzę, że taki będzie dzięki owocnej i życzliwej współpracy z Państwem. Dzięki temu, że wspólnie, tak jak w rodzinie, rozwiązujemy i będziemy rozwiązywać nasze koszalińskie problemy. Będziemy cieszyć się kolejnymi naszymi sukcesami. Tak więc niech ten rok będzie czasem udanym dla naszego miasta, nas samych, czasem wzajemnej życzliwości i sympatii, która z pewnością pomoże nam rozwijać Koszalin z wielkim pożytkiem dla nas i przyszłych pokoleń. My, koszalinianie, doskonale wiemy, jakie stoją przed nami wyzwania i ta wiedza przekłada się na sukces naszego miasta, jego dalszy intensywny rozwój, czego Państwu, wszystkim mieszkańcom i sobie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku gorąco i serdecznie życzę.